Jest. Ona tak patrzy, Daniec, kabareciarz, żółte papiery, co on gada? No a, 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 a czy myślisz, że, że ja nie, nie pamiętam, jak, jak szedłem do liceum? I to no, będziesz babunią, będziesz miała wnuka <laughs> na kolanie, za kolano. No ale no to się, to będzie szybciutko babunią. Bo to tak przemija. Będziesz miała wnuka na kolanach i on zapyta, babciu, jaki był najpiękniejszy dzień w twoim życiu? No jak nie pamiętam, pani powie, babunia, nie babcia twoja, tylko ty jako babcia. Powiesz, babunia bardzo dokładnie pamięta ten dzień. To było ósmego marca dwa tysiące chyba dziewiętnastego. Wtedy burmistrzem był te, teraz prezydent kraju. I, i, I wtedy dyrektorem był ten, co jest teraz ministrem kultury. I babcia była na, na występie pana Dańca. Jak on spojrzał na babcię. Babcia tego dnia nie... Jeszcze babcia była wtedy bez waszego dziadzia. I teraz uwaga! Wnuk do pani. Babciu, babciu, jest jeszcze ten twój Daniec z telewizji. A pani krótko, ale się Franca trzyma. Mam nadzieję, że tak będzie. Se uroiłem. Czego sobie życzę, panience, ale sobie. W każdym razie, kochani, udawałem, to jest naturalne prawo, przemijanie francowate. Ja dzięki Bogu, dzięki panu burmistrzowi i dzięki dyrektorowi, no i dzięki paniom, dzięki państwu, no bo są chłopy też. Dzięki państwu przekonałem się, że nie mam jeszcze problemów z przemijaniem. A tego nie da się kupić za żadne pieniądze, jak to powiedział były minister. Pinie, pieniędzy nie ma, nie było, pieniędzy nie ma. Nie, nie da się tego kupić za żadne pieniądze. Yy, nie, yy, panienko, gdybym zapytał o Sheerana, Sheeran? Ed Sheeran. A no tak, jak się uśmiechnę. A z polskiego gruntu podsiadło? A no tak. A Marcel? Jeszcze jeden przykład państwu podam na przemijanie. Mój, yy, mojej żony siostrze, bratanek, przepraszam, miał osiemnastkę miesiąc temu. Byliśmy, chciała mu zadedykować jakąś fajną piosenkę do D J-a, gdyby był pan tak miły. Jest, jest, jest! Oczywiście! Ten wszystko umie, to co siedzi. A tamten?
Specjalnie Rafałowi na osiemnastkę. Tyle było dni. Przysięgam, jeszcze podchodzi kolega Rafała, też osiemnastoletni chłopak. Da- Daniec, co to za dziadziuś śpiewa piosenkę Grechuty? Co to za dziadek śpiewa piosenkę? <laughs> No. Bednarka. Bednarka piosenkę Grechuta. Ja mówię, chłopie, to Grechuta wymyślił tę cudną piosenkę, artysta numer jeden. A Bednarek, bardzo go lubię, ale chciał wejść ostro do branży i piosenkę zżynał z dziadzia Grechuty. Zapamiętasz, młoda? Marcel, świetny wokal. Musisz wygooglać za karę. Młodzież, drugi rząd, trzeci. W domu, nie teraz. W domu. Gang Marcela, piękny wokal i mądre piosenki. <clears throat> Marcel napisał melodyjkę na czekanie pisiorom, a tydzień później platformiarzom. Od razu sąsiad go podsumował. No to tuż że tam goni. Yy, mistrzu, pan ma telefon. Tak, bo widziałem. Proszę mi na chwilę pożyczyć. Ja nie chciałem wchodzić na scenę z telefonem, żeby państwo nie pomyśleli, że już jest po rozmowie z burmistrzem i, i z dyrektorem. Wyłączony? iPhone, ty Franco. Słuchajcie, ja mam, pożyczyłem sobie pieniądze, dziesięć lat charówy, mam iPhone'a X, a ten Franca ma X X X. Ale pęknięty, spadł ci. Ściubiłeś na szybkę. A wiecie, że jak se kupisz telefon za złotówkę, to szybka kosztuje sto dwadzieścia pięć. A te wychodzą. To są te bez autobusu. Już jest ostatni autobus. Do Warty. A nie, to też przyjechałem żukiem. A on tam już jest cztery stopnie się zrobił, to smrodzi, ale już jak chodźcie, bo już nie mamy paliwa więcej. Dobra, mistrzu, pana telefon. Do Platformy żniemy czy do pisiorów? A jest jaką ma minę, jaką ma minę. Dorosły chłop, lekusieńku, nie bój się, na chwilę chowam. Nie bój się, bo chcę wrzasnąć i się boję, żeby mi nie wypadł. Ale słuchajcie, chłopak około czterdziestki, jak mały dzidziuś.
Nie może pan mieć miny, że to wszystko jedno. Chłopie, nie może być wszystko jedno, czy Platforma, czy PiS. Bo gdyby było wszystko jedno, to szesnaście lat temu powstałby POPiS. Rozumiesz? I tę bidną Polskę utyraną w tej tysiącletniej sukni z zadziorami z paru powodów, by wzięli popis za lewą i prawą rękę i prowadzić tę Polskę tam, gdzie lepiej. To trzydzieści programów w tygodniu identycznych. Prowadzący, platformiarz, pisior. Porozmawiajcie sobie. Pan, pan dobrze wie. A skąd pan wie? A skąd? A pan dobrze wie, a nie wie. A dobrze pan wie. A z tyłu lewica. Aż mnie zakaszlało. I byłoby, mały Jasiu, jakby powstał popis, byłoby czterystu pięćdziesięciu ośmiu posłów z popisu. Jeden z P S L-u, żeby paluszki powkładać do szklanków na stolikach. I jeden z mniejszości niemieckiej, żeby wilgotną szmatką pierdyknąć popielniczki i postawić z powrotem na stole. Miałeś trzy minuty. Platforma? PiS. Żniemy do PiSu. Gang Marce? Złamano już tyle serc. Wspomnie, wspomnie, wspomnie. Jeszcze Franca nie płaci abonamentu. <coughs> Coś się zatkało. Dobra, żeby było sprawiedliwie, żniemy do Platformy. O, o. Gang Marce? Kto, kto, jeśli nie ty? Słyszę państwa śmiechy, to już każdy wie, że jest melodyjka nieaktualna. Załatwiają w Krakowie u Sikorowskiego. O, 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 o. Ale to już było. I nie i nie i nie. Że się znowu zaciął Francja. Uwaga, dzwonimy teraz do S L D. <laughs> Jest Jasia mina bezcenna, Janku, uwielbiam cię. I, i młoda też. To teraz wszystkich dojrzałych. Mistrzuniu, lekusieńko przymrużony, powiedz mi, spodziewałeś się, że doczekasz takich czasów, że młoda dziewucha i jeszcze młodszy chłopiec nie będą wiedzieli, co to S L D? Mów szczerze. No skąd? Ja też się nie ale piękne. S L D, młoda, taki twór. I nie wstydź się, że nie wiesz. Mało tego, proszę Jasiu, głowę do, do góry w stronę Matki Bożej i podziękuj, że nie wiesz, co to jest S L D. <laughs> I tak dziękuję fajnie. Jasiu, uwielbiam cię naprawdę. Młoda, podziękować. S L D. To miało być milion, miał imperium trwać. Przez milion lat i wpierod.
E, młoda. Pani na przyrodzie powiedziała krótko, tury były, wyginęły. Rozumiesz? No. To lotosz tu po łąkach i szukasz? Gdzie te tury? Dzwonimy do S L D, Jacek Cygan napisał. O, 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 o. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. <laughs> Jak to brzmi. Dobra, po tej szarży, po tej ostrych śmiechach, żyjemy po tej samej linii do byłego prezydenta Słupska. O, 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 o. Biedroneczki są w kropeczki. Biedroneczki. Ale słuchajcie, to już nawet Jasiu wie, że jest nieaktualna melodyjka. Zmienił teraz. O, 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 o. Wiosna, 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 to ty. Wiosna, wio, wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna. No Bobby. E, jeśli będzie panienka wychodziła za mąż, to chcę podrażnić panienkę, że był złoty okres rok temu. Wszyscy młodzi jechali do Słupska, każdy chciał się ożenić u Bobiego. sześćset ślubów w miesiącu, wszyscy byli skupi w Słupsku, tak ogóla. A on tak mu żarło, że podobno zamówił w Apple'u elektroniczny miotacz obrączek. I klęczałabyś se na stadionie z narzeczonym, ręka wysunięta. No i obrączka. Bez tam tych zbędnych wszystkich tu obecnych i tak. dwadzieścia pięć złotych plus V A T. Teraz naobiecywał tyle, że będzie to kosztowało dwieście miliardów, a ma siedem procent, czyli w życiu nie będzie rządził, czyli w życiu nie będzie tego mógł dać, co, co tego, to siedem procent. Jeszcze podobno te siedem dente, czyli pięć. A skąd pan weźmie na to wszystko pieniądze? Z religii ze szkół. No ale to, ale co, co? No zabierzemy religię ze szkół. I to z tego będzie ile? A no dużo. <laughs> Ale wie pan, jak się zabierze religię ze szkół, to będzie takie dwa miliony. No to z czego będą te pieniądze na to wszystko inne? Będzie cudowne rozmnożenie <laughs> milionów. Słuchajcie, nikt wam nie da tego. Jak będą wybory, przyjeżdżam tu. Tomaszu, proszę, proszę, yy, warta na mnie. O. Ledwo, ledwo zacząłem tutaj, patrzcie, robić kampanię. I już mnie ktoś od burmistrza wykatował. Albo może z ministerstwa. Wszystko w Polsce jest super!
I kochani, pamiętajcie, aż się boję teraz zadzwonić. Dzwonimy do y, Rycha Petruccia. Jak go zapytali, to już nie jest pan nowoczesny? Nie. To zacofany? Nie. A co pan założył? Ja założyłem teraz, ja, za, ja założyłem... Jasiu, przez godzinę nie wiedział, co założył. Dzwonią do niego. O, o, o. Tylko tu i teraz liczą się sekundy. Przegonim, <laughs> słuchajcie, jest Jasiek. Ale wam powiem, nie wolno kręcić. Panowie, dzisiaj jest Dzień Kobiet. Nie kręcimy. Masz żonę, nie jedziesz na Maderę z koleżanką. Rozumiesz? Kiwnij, kiwnij, no. Pan też ładnie, no. Potem możesz gadać głupoty, że Daniec prosił, nie kiwnąłem. A jeśli już, to się mówi szczerze. Jadę z koleżanką na Maderę. Polak nie lubi krętactwa. Polak lubi szczerość. Nasz burmistrz jest cudowny, szczery. A ilu siedzi burmistrzów i rządzi z kryminału? Jest kłopot jedyny, żeby mu dokumenty podać pionowo, bo jak podasz tak, no to Jasiu przez kraty nie przejdą, rozumiesz? No co tam? No panie burmistrzu, wszystko w porządku, no to pa... No, do widzenia. I ten siedzi. Coś mała cela, panie burmistrzu. No. Się niedługo wyjdzie. sześć procent z dwudziestu, Rychu. A to wystarczyło tylko powiedzieć, jadę z koleżanką na Maderę. Tam paru moherów beretów by powiedział, jak to z koleżanką? Jedzie, żonę ma. A niektórzy faceci by pomyśleli, no to ma żonę, jedzie z koleżanką, to tak jak ja. I kochani, wyobrażacie sobie, Franc, on powinien polecieć. Stój, ona dzień później z Deckermana. Nikt by nawet nie wiedział. No to polecieli razem, ten udawał, że się nie znają. Puf, tam mu pierdyknęła główkę na ramię. Jakaś Franca zazdrosna. Jedno zdjęcie. I poszło. dwadzieścia procent, fut, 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 na sześć. W ciągu jednego dnia. Szóstka. Cyfra diabła. Zamieszał ogonem. Druga szóstka, powrocik. szóstego stycznia. Trzecia szóstka. Na sześciu króli. I tam jeszcze go ratował jakiś poseł z Platformy. Panie pośle, panie pośle, królów było trzech. A dziennikarz Moher Beret Pisior, proszę wymienić.
No, Kac, Jasiu Kac. Kacper. Melchior. Tak, Baltazar. Belzebub, młoda, uwielbiam cię. <laughs> Babcia nie wiedziałaś? Ale młoda jaka czujna. Słuchajcie, ale cieszę się, że państwo ryknęli po tekście młodej, bo ja jak usłyszałem Belzebub, to się przewróciłem, byłbym się udusił ze śmiechu na plecach. Jeszcze żona z córeczką to dzień przed Wigilią poszły na zakupy. Się dusiłem. Ale to dlatego, że se zacząłem wyobrażać, jest żłóbek, Jezusek i lezie Belzebub. Żeby się Jasiu nie przestraszył. I sobie wyobrażam, lezie Belzebub do Jezuska i Pan Jezus grube źdźbło siana. I musiałyby powstawać pastorałki o jednookim Belzebubie. Jeszcze go pytaj, gdzie ty, Belzebubie, idziesz? A do Jezuska. A masz pokojowe zamiary? Tak. Belzebub. No ale to no, no, skończył studia chłop. Teraz ma zero koma przecinek. Ale nie obrażając nikogo, Kosiniak, Kosiniak, Kosiniak. Było dwa koma przecinek, teraz jest jeden koma przecinek. Jeszcze się zapisał do Schetyno. Każdy chłop na wsi se swoje myślał, to teraz jak wleźli do Schetyno, ale jeszcze, kochani, wyobrażacie sobie, pisiorów wyzywają od ubeków, a przecież teraz jeszcze do Schetyno się zapisało wszystko tam. I będzie były pan premier i ten drugi. <laughs> Jest. I pan premier, trzeba się było ubezpieczyć, i Lesiu. Nie zapomnę, jak Lesiu gruchnął helikopterem. Jak... I wtedy pamiętam, Jasiu, nie było cię na świecie. Premier Lesiu. Nad lasem. Nie było cię. I Pan Bóg się ulitował, wysłał świętego Krzysztofa. Święty Krzysztof uchwycił helikopter w swoją świętą dłoń i postawił na mchu. I Pan Bóg rozchylił chmury i krótko, panie Leszku, ostatnie ostrzeżenie. Do silników benzyna, a nie rzepa. Więc, kochani, pamiętajcie, nie dawać się. Na deserek zostawiłem wizytę prezesa. To takie nerwowe cechy. jedenastego listopada idzie prezes, tak lekusieńko utykał. Ja sobie pomyślałem, że stan kolana zależy od, bezpośrednio od ilości wizyt w Toruniu.
Bo to też to jest staw. To ile może wytrzymać? Ale teraz tak już troszkę jak rączy jelonek. jedenastego listopada prezes podchodzi pod pomnik Piłsudskiego. Tam stał przy pomniku Piłsudskiego taki młody Piłsudczyk i prezesowi na pół Warszawy. I uważajcie, do prezesa. Witamy naczelnika. To aż, słuchajcie, aż Piłsudski na pomniku i tako gala i wszystko popsuła kasztanka. Co wyobrażacie, byłby Piłsudski spod z pomnika. I żeby było sprawiedliwie o prezesie, to nagle tutaj Donaldinho przyjeżdża Paderewski na dworze, ten, Donaldinho na dworzec centralny. Mój sąsiad mówi, jak to? Pociągiem zawsze lotał samolotem. Był premierem cztery razy w tygodniu, drogo, ale nie prał po autach jak pisiory. Rzeczywiście, ja, ja mówię do sąsiada, to rzeczywiście pisior, który wyjedzie, to od razu musi pierdyknąć po paru minutach w cosik. Nie wiem, czy na popularkę, czy co. I Donaldinho, słuchajcie, przyjeżdża, bo go zawołała pani Małgosia z komisji do spowiedzi. Melodyjka na czekanie. On, on, on. Znowu jadę do ciebie sam. Znowu jadę. I słuchajcie, wysiadam Donaldinho, wy będziecie grali platformę. Jak, tak, jak fajnie. Przesiądzie się pani? A. Więc jak wysiądę, to wy się drzecie, witaj w domu. Dobra? Ale jak wysiądę, Jasiu, ty też będziesz platforma. Dojeżdżam. Witaj w domu. Witaj. <laughs> Jest tak ładnie. Patrzę na dyrektora.